E, Siemano widzowie, dzisiaj no e, nie będę nagrywał podróby Pet Simulatora, tylko w- wejdziemy sobie na chwilę do no e, do tego klasycznego. Ale z jednego bardzo ważnego powodu. Otóż zajmiemy się dzisiaj tym i nie będę czekać, aż to się zresetuje, tylko od razu z e, grubej bomby jedziemy. Zostawcie łapkę w górę, bo wydaje mi się, że tutaj stąd y, jest, myślę, że tutaj się uda y, dostać huge peta. Mam nadzieję, że to będzie dzisiaj, to będzie ten dzień. Jest, <laughs> no nie, no co to jest? Co to jest? Dostałem, dostałem. Deska tu jest, nie wierzę. Dobra, deska, mam deskę. Dobra, bierzemy to. Nie mamy w ogóle tego peta, ale mamy deskę i... Czy mamy jajko za darmo? Tak, mamy jajko jedno za darmo. I mamy deskę, która jest warta dwa miliony. O kurde. Dobra, i chyba już stać... Będzie mnie stać na... Ale to nie wiem, czy się opłaca. Znaczy, no dzisiaj to nie będzie lepiej. Gdzie moje pety są? Ale dobra, mamy gość golden tego peta, to dobrze. Patrzcie na to. Yy, select. Ona wygląda, się panie. Dobra. Otwórz, może sobie o- otworzymy takie jedno jajko, chociaż trzeba by się to sprzedać, ale trudno. Y, olać. Trzy, cztery. Luck, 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 please, please, please. No, no, no w sumie nie ma, nie miałem tego jeszcze, więc bo te, to ja, no to jest dosyć ładny pet. No, podoba mi się. Ym, podoba mi się, no, s- s- a to co to? Nie wiem, co to daje, ale dobra. Yy, no i dobra, to już ostatnie, co chyba, to jest ostatnie yy, rzecz, którą kupimy. No, wi widzowie, no, yy, czytaj, Tanek te płotki, ale my nie mamy tutaj, no tutaj też jest taka e, fajna deska, to widzowie, yy, nasze chyba gemy są, no, z tej serii yy, otwieranie tego paku, no jeszcze trochę będzie, ej, bo, no, bo w sumie się nawet opłacało. Czy to jest opłacane, no bo... O, te flagi, ile one są? No dobra, no nie są jakoś dużo warte, ale też małe nie są. No, No szczerze, to nawet dobry był ten szybki opening. Ale oczywiście, no będzie z tego więcej. Mm, Tutaj, jak, chcecie, jak, jak ktoś ma Titanic, e, jak ktoś ma Titanica, mogę mu taką jedną potkę wysłać. Bo napiszcie swój nick w komentarzach. I tutaj te znaki w ogóle, no tutaj, no tu nawet, dobrze, czy ja mogę to tutaj zastąpić? Nie. No co tu daje ten enchant? Czekajcie. Pójdziemy sobie na V I P-a. Coś daje? Robi? Aha. To daje tyle, ile nic. Praktycznie. Ym, myślę, na tego Titanica kiedyś będziemy polowali. Ale mi się wydaje, wydaje mi się, że no, że akurat e, ten hacker pack to będzie akurat, znaczy jakikolwiek pack to będzie e, właśnie szansa na chwilę, to się to jest za... No teraz się nagle na pięć godzin zmieniło. Aha. Dobra. Bo no, no, no opłacało się. I pytanie, czy deskę to prędzej sobie zatrzymać, czy za te dwa miliony sprzedać? Co to jest za opis? <laughs> Co to jest za opis? Mhm. I napiszcie w komentarzu, czy też macie taką deskę. Mówię, że e, na każdym odcinku z tego będę otwierać jedną taką skrzynię. No na ostatnim zapomniałam, ale więc teraz sobie otworzymy. Open. Co z tego wyleciało? No, nawet. Wiesz co, jeszcze jedną sobie szybko otworzymy. Bo to za ten taki... Co? Nie. To jest żart. Czy ja mogę to założyć? Nie, sześćdziesiąty level trzeba mieć. No ja nie wytrzymię. Ale co my mamy? My naprawdę to mamy? Nie, no ja w to nie wierzę. O, przy okazji to wiem. No ja w to nie wierzę, że my naprawdę... Nie. No to skrzynka jest O P. Muszę sobie tego trochę. Chociaż? To do pięćdziesiątki sobie tak otwórzmy, żeby z pięćdziesiąt tego.
Ta rainbow, dobra, rainbow flaga jest nawet no, fajna. Em, więc y, tak, tu te płotki, tutaj kolejną tą zdobyliśmy. No tutaj przydałoby się coś na coś chyba przerobić. Trochę tych potek, trochę tych. A właśnie achievementy? Nie, nie achievementy. Yy, te, to. Ja już to chyba przy- do pięćdziesiąty. No i sześćdziesiąty. Więc niestety to trochę będzie mnie kosztowało no. Co co ja mogę przenieść? No to, ale ja nie będę mógł tego znaleźć, więc. No najpierw zrób pustego. Najpierw to zaś. Dobra, dziesiąty level. O, zauważyłem, że właśnie mam osiem milionów, nawet nie zauważyłem tego. Tutaj można też dosyć e, fajnie e, zarobić. Dobra. Czternasty już. Nie wiem. O. Dobra. Coś... Dobra, jest piętnasty level. Dobrze. Szesnasty. To to jest trochę brakuje do y, tam tego pięćdziesiątego i w ogóle. O, Jezu. Ile? Nie wiem, czy to wszystko za drogie wszystko. Ile? Mm. Mhm. Tak ja z tego w ogóle korzystać nie będę. O dwadzieścia tysięcy. Nie! No. Szymon! Przepraszam za niego.
A jeszcze się pojawi na odcinku, ale jeszcze nie na tym. O kurde, przydałoby się, jeszcze jest domenę teraz tej chwili, ale przynajmniej zrobiłem i jajko, i tą deskę. Wiesz to teraz, zaraz podam to, co to dało. E, dwa razy, a, a dwa razy szybciej to. Wiecie co? Pójdę do Tymka, ciekawe, jaka będzie jego reakcja. Tylko poczekajcie. Założę sobie to na speeda. Ale nie tu, tu. I dam. Przepraszam, widzowie. Ym. Nie ma Tymek. Mam takiego goldena, którego no, przydałoby się sprzedać. Mam już raz, dwa, trzy, cztery ekskluzywy. No kiedyś sobie zrobimy huge y, jajko, tylko będę musiał mieć no trochę więcej, nie wiem, po co to kupuję. Nie pytajcie. Y, będę musiał trochę doładować robuxów i do tego paku, do tego paka jeszcze kiedyś y, wrzucimy. I no, dopóki nie będę, nie będę widział tam huge'a, no wiecie. To akurat jest rzecz, którą no myślę, że uda się zdobyć huge peta. Zaraz będę otwierał te jajka. No i y, widzowie, jak już mówiłem, powiedz, znaczy kiedyś mówiłem, żeście na, napisali, gdzie jak najlepiej według was y, no, jest właśnie y, zdobywać y, tego huge peta. No. I teraz ten enchant musi wylecieć, albo huge. Y, idę szybko na trening y, plazę i będę musiał y, tu coś tam będę musiał posprzedawać. Nawet wiem co, na czym mogę trochę zarobić. Czego ma naprawdę dosyć dużo. I pewnie większość z was też tyle ma. Albo jeszcze więcej.
E, widzicie, jaka jest pełna Trading Plaza? Gdzie jedyny przedmiot, jaki tu jest, to tylko jest ten e, jakby przedmiot. Ale po prostu zaludniona, ale dobra, biorę najlepsze miejsce. I to jest właśnie to. E, nawet poniżej tak rapu dałem. Czyli tutaj trochę powyżej jest. To chwilę dam im tak. Yy, sześć, a sześć, pięć, K. Czy ktoś mi właśnie coś... Tak, ktoś trochę tych petów kupił. Ile kupił? sto dwadzieścia. Czy jak ludzie to kupują? Co jest? I ile? Przecież jak to... <laughs> Ktoś wszystko wykupił. Chyba ktoś mi właśnie wszystkie jajka wykupił. Nie, jedno wykupił. Jedno jajko kupił. No patrzcie, ludzie mi wszystko to zabrali. Co jest? Zabrali mi całe te... Całe pety, które są warte cztery. Jedną to chwilę, jak... A, y, jak chcą, to niech będzie. Macie tu jeszcze takie... O, równo pięć tysięcy po pięćdziesiąt... Y, a, pięć, pięć, no pięćdziesiąt siedem. Nie, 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 nie. trzydzieści osiem. Gdzie idziecie? Właśnie wystawiłem kolejną rzecz. Gdzie jedziecie? Idźcie kupować u mnie. No tak dalej. A, to w ogóle y, zbliżam się powoli do dziesięciu milionów gemów. Czyli wiem, że to jest praktycznie nic nie wart ten wynik, ale... O, łącznie to sprzedałem jeden milion. Mm, Nie śmiejcie się ze mnie. czterdzieści osiem mają, macie tu ludzie. Bierzcie, póki je ciepłe. Ile tu gość, ile tu gość? No, no tu to jest... Tu sześć milionów. Tak. Zero, ale wiele. Ile? Patrzcie, jak ludzie się na to rzucają.
Ja nie wiem, jak on tutaj zarobił aż tyle. Mm. Tutaj coś ciekawego, no te muszelki, no ale... Halo, czemu nie kupujecie? Nie, nie. Co? A. Dobra. Widzę, że to się w ogóle y, nie... Nie no, chwilę. O! No ludzie to naprawdę kupują. Wiecie, tutaj jeszcze tak. Dobra, dam im czterdzieści sześć. Macie. Macie tutaj. No, no patrzcie, jak oni to kupują. What? Gorzej, jak mi wszystkie jajka wykupią. Kupią, to dopiero będzie. E, no, kupuj, no kupujcie, kupujcie. Polecam. Poleca kto? Maciek. Ej, mam konkurencję. Ty, no jak rainbowy po tyle, no to oczywiście, że bym wziął na wszystko. No to też bym kupił, to też, to nie no, to nie. Um, ludzie już tego nie kupują, no co jest? Mm, no to dwadzieścia cztery, to tak. No co to ja tego nie mam? Co to? No. No przecież ja to mam. Patrzcie. Przecież ja to mam. No tu. Ja mogę to użyć? Bo ktoś jeszcze by tutaj kupił. Dobra, i co by tutaj jeszcze wystawić? Rainbow skrzynia nie. Może bym wystawił no te muszle po dwa kropka dwa k. Przecież pokazywało na pięć. A, dobra, dobra. Teraz tylko czekać, aż to się wszystko ładnie y, sprzeda, jeśli to w ogóle się sprzeda. I ta czarna dziura, tą czarną dziurę taką, tą łódkę, no za te Robuxy opłaca się jakby kupić. Ja też powinienem, ale do tego nie zrobiłem. Żeby, i potem to sprzedać za czterdzieści dwa miliony.
A kto na tej trading plazie ma... Dobra, ktoś tutaj ma sześćset czterdzieści pięć milionów. Ktoś ma osiemnaście. No, trochę tu ludzie mają, więc pewnie ci bogacze ode mnie kupują. Kupuj ode mnie, kupuj ode mnie, kupuj ode mnie. Wczoraj e, jakiegoś gościa strollowałem, że jestem jego fanem, a on mi napisał, że e, nie jest youtuberem. <laughs> No, po- po- no i potem ja do niego, i potem pisze do mnie X D. Wtedy, ale ten gość się chyba źle czuje. Chętnie bym od niego kupił. No i za dwadzieścia. Prison case za jedenaście tysięcy. Yy, a dwa za dwadzieścia dwa. Dobra, kupię jednego od niego tak. Sprzątnął mi. O, chętnie kupię. Może też by tą deskę wystawić, tak. E, dobra, widzę, że tu się e, te muszelki w ogóle nie sprzedają. Mm. No, Titanic fotki to może nie, ale... Mm, to T N T za... O, trzy il... O, ktoś kolejny jak trzy kropka ile to było? dwa sześć K? Tak? No nawet tak mają trochę e, poniżej. Tak, kupił kolejne jajko, dobra. Dobrze, kupujcie te jajka, kupujcie te jajka. Ja niedługo będę mieć e, dziesięć milionów, to tylko czekać, aż ktoś jeszcze to kupi. Jak się ludzie na to rzucają, nigdy aż... I patrz, prawie dwa miliony tu zarobiłem na tej trading plazie. Um, no dawno ludzie tyle ode mnie e, nie kupowali, to dwadzieścia minut już trwa. To miało być chwilę. No to co, widzowie, e, ja jeszcze tutaj chwilę na tej trading plazie będę. Będę stał. Ale, ale praktycznie yy, będę tylko czekać, aż się wszystko tutaj ładnie yy, sprzeda. No i widzimy się na następnym odcinku.
Co? Zas- O, ktoś kupił te T N T kilka. Chyba. Tak. No i mamy, patrzcie, dziesięć milionów zarobione. I tutaj na Trading Plazie no prawie dwa miliony. No to mamy to, co chciałem osiągnąć. dziesięć milionów mam. To yy, myślę, że takiego siurcza Tymka niedługo będę kupić, bo no nie no, za dziesięć milionów on mi nie da, ale mam na przykład trochę. No mój ekwipunek mniej więcej huge'a kosztuje. O, o, dobra, no to co? Yy, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Myślę, że dzisiaj też nagram jakiegoś albo live'a, albo yy, tego. Mm, o, dosyć długi odcinek z yy, update'u z Pet Simulatora. No i widzimy się w następnym odcinku i niedługo wrzucę y, inne filmy, większość filmów, typu takie, które już wcześniej nagrałem. No wrzucę, ale najpierw ten wrzucę. <laughs> Y, I napiszcie w komentarzach, o której godzinie y, to oglądacie. I y, czy chcecie, żebym po prostu normalnie zarobił na Huge'a, czy żeby na przykład kupić od Tymka. Znaczy, no, praktycznie to jest i tak to samo, ale y, y, jak myślicie, że mi się uda od Tymka kupić, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach. No i dajcie suba, jeśli y, że jeśli to będę wiedział, jeśli zostawcie, jeśli zostawicie suba, to będę wiedział, że mnie po prostu wspieracie. No to y, co? Widzimy się na albo odcinku, albo y, live'ie. No to pa i cześć.